Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o perfumach, ale zanim to zrobię, e, chwilę chciałabym, żebyśmy się pobawili i poproszę Was o zamknięcie oczu. Kiedy to już zrobicie, zadam Wam jedno pytanie, a Wy jak najszybciej spróbujcie na nie odpowiedzieć. Jeśli pytam Was o najsławniejsze perfumy, to jakie Wam przychodzą do głowy? Moim zdaniem Chanel pięć. Ale dzisiaj nie o Chanel pięć, ale o perfumach z tego domu mody, a mianowicie o perfumach Allure Chanel. Powstały one w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, czyli to już jest ponad dwudziestoletni staż, kiedy one są z nami. Jest to zapach, y, mm, cytrusowo-waniliowo-kwiatowy i to właśnie jest wyczuwalne, kiedy wąchamy ten zapach. E, zapach, ym, że tak powiem, on, ym, cały czas te, te składniki w nim się przenikają i, e, tutaj trudno jest jakiekolwiek, e, fazy, e, zapachu, em, wyodrębnić. Moim zdaniem wszystko, e, czuć naraz. Oczywiście jedne składniki bardziej są wyczuwalne, drugie mniej. Moim zdaniem przeważa tutaj, e, woń cytrusów, potem faktycznie czuć tą wanilię i ogrom białych kwiatów. Tak bym krótko scharakteryzowała ten zapach. Nie wiem, czy wiecie, ale mnie najtrudniej znaleźć jest odpowiedniki perfum Chanel. Dobre odpowiedniki perfum Chanel. Wbrew temu, co by się wydawało, jest naprawdę ich ogrom na rynku, ale niekoniecznie są one fajne, niekoniecznie mają to coś, co bym mogła, em, czym mogłabym się zachwycić i powiedzieć, że tak, to jest fajny zapach, godny opowiedzenia na, e, o nim na kanale. Ostatnio dostałam wiadomość od jednej z Was o perfumach z firmy YODEYMA, a dokładnie o perfumach VELFASHION. Opakowanie wygląda w ten sposób, może tutaj komuś pomoże, jeśli chciałby się zainteresować w ogóle tymi perfumami. Ja jeszcze pokażę flakonik. Ja mam przeważnie moje, mm, moja przygoda z perfumami YODEYMA, a to perfumy mieszczące się w flakonach piętnastomililitrowych. Jest to najmniejsza pojemność dostępna, dostępnych perfum. Ja zawsze jestem w nią zaopatrzona, czyli bardzo taki ekonomiczny sposób, który pozwala mi po prostu większą ilość zapachów testować. Ale przejdźmy do perfum.
Dostałam wiadomość, że te perfumy są bardzo dobrym odpowiednikiem, czy też fajnym może odpowiednikiem perfum Allure. Oczywiście, jak to ja, poszukiwaczka już od dawien dawna odpowiedników Chanel i tutaj na mojej półce jest ich naprawdę sporo i to z różnej dziedziny, postanowiłam oczywiście sprawdzić te perfumy. Przyznam szczerze, że nie zainteresowałam się w Yodeymie nigdy odpowiednikami Chanel. Trudno mi powiedzieć dlaczego, gdzieś zupełnie, że tak powiem, te odpowiedniki pominęłam, a zupełnie niesłusznie. Odpowiednik Allure z Yodeymy, czyli VELFASHION, okazał się być bardzo ciekawym zapachem. W tym zapachu również, również czuć jak najbardziej cytrusy, jak najbardziej wanilię i białe kwiaty, ale kiedy zaaplikujemy jeden i drugi zapach i oczywiście, no i oczywiście zaczniemy je porównywać, to, to po pierwszym psiknięciu będziemy czuć różnicę. Tutaj absolutnie ani w jednych perfumach, ani w drugich nie wyczuwamy żadnego zapachu alkoholu. Wręcz przeciwnie, uderzają od razu w oryginale cytrusy, które, którym towarzyszą kwiaty i wanilia. Natomiast w odpowiedniku do mnie na, y, przychodzi najpierw wanilia, kwiaty i cytrusy. Tak bym to określiła. Te cytrusy nie są tak intensywne i tak ym, cytrynowe gdzieś, jak w oryginale. Kiedy ja mam na skórze Chanel, to właśnie wyczuwam tą taką cytrynę, soczystą, taką świeżą. Ja mam wrażenie, że ona aż tryska sokiem i wokoło niej tak jakbym poukładała wanilię i białe kwiaty, ale w sercu jest ta soczysta cytryna. Natomiast kiedy wącham odpowiednik, to jak najbardziej są cytrusy, ale bym powiedziała, że w koszyku wszystko się znajduje. I cytrusy, i kwiaty, i wanilia. Nie mam czegoś takiego, takiego poczucia jak, w, jak, przepraszam, w oryginale, że ta, ta cytrusowość tego zapachu jest jakby w samym sercu i dookoła, że tak powiem, te wszystkie nuty, wonie otaczają te cytrusy, a czuję tą świeżość tego zapachu, ale również taką kremowość wynikającą z tych białych kwiatów i wanilii. Natomiast odpowiednik to, to takie, bym powiedziała, taka troszkę mydełkowość. To nie jest absolutnie zły zapach, to jak najbardziej jest w stylu Chanel, ale ta cytryna jest taka wygaszona. To są bardziej cytrusy, gdzie Na początku niekoniecznie wcale się wybija cytryna, chociaż jak powąchamy ją, to ona tu się znajduje, natomiast nie jest tak bardzo e, soczysta i taka wybijająca się jak w oryginale. I, i jakie jeszcze różnice są między jednym a drugim zapachem? To właśnie, że zamiennik jest taki bardziej kremowo-mydełkowy, który jak najbardziej ma swój urok i to są fajne perfumy w stylu Chanel, ale to nie jest odpowiednik jeden do jednego, takie te pierwsze dwie trzy godziny. Potem zapachy się zrównują, chociaż ja uważam, że nagle, na, nadal, przepraszam, w Chanel wyczuwalne są bardziej te cytrusy. Natomiast później te różnice są już coraz mniej wyczuwalne i możemy cieszyć się bardzo fajnym zapachem w stylu Chanel. Co do trwałości, no to przyznam szczerze, że mimo e, iż odpowiedniki Yodeymy są naprawdę fajne, zaznaczam nie wszystkie, ale te, które Wam przedstawiłam, odznaczają się naprawdę dużą e, trwałością, to e, tutaj on jest trwały, no ale nie tak jak oryginał. Oryginał u mnie utrzymuje się po kąpieli, na drugi dzień nadal wyczuwalne są na skórze, natomiast na ubraniach to jest po prostu naprawdę jeden z bardziej długotrwałych zapachów, który utrzymuje cały czas tą świeżość cytryna. Uważam, że utrzymać tak długo cytrusowe zapachy to jest nie lada jednak wyzwanie. I no tutaj Chanel naprawdę <laughs> świetnie sobie poradziła i ten zapach jest zdecydowanie nawet na drugi dzień, kiedy wąchamy ubrania, to ta cytrusowość dochodzi do naszych nozdrzy i jak najbardziej jest wyczuwalna. Nadal bym powiedziała takie ułożenie tych nut zapachowych, jak Wam przedstawiłam. Ta cytrynka i wokoło niej na równi pobrzmiewa, pobrzmiewa wanilia i białe kwiaty. Jeżeli chodzi o Yodeyme, to na ubraniach jak najbardziej utrzymuje się cały dzień. Po kąpiel też w miarę przeżywa, natomiast no nie jest aż tak długotrwała, że na drugi dzień po kąpieli czujemy coś na skórze. No ale myślę, że tego nie ma co wymagać od innych perfum, nawet wysokopółkowych. To po prostu taka cecha tego zapachu Allure, która mnie nasuwa się i która mnie tak bardzo zdziwiła. I teraz przejdźmy do ceny.
Za pojemność piętnastu mililitrów, ale może powiem Wam o pojemności, które są bliźniacze, że tak powiem, w tych dwóch filmach, bo tu nie ma co porównywać pojemności różnych. Za perfumy Chanel Allure, wodę perfumowaną, pięćdziesiąt mililitrów, zapłacimy na Notino sprawdzam czterysta pięć złotych. Natomiast za YODEYMA VELFASHION zapłacimy za pięćdziesiąt mililitrów około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych w zależności od miejsca zakupu tych perfum. Które perfumy polecam? Wszystko zależy od Waszych upodobań, zasobności portfela i chęci. Jeśli lubicie oryginalne perfumy i lubicie ten taki typowo, e, dla firmy Chanel zapach klasyczny, elegancki, cytrusowo-waniliowo-kwiatowy, lekko, lekko pachnący jak mydełko, to polecam oczywiście Wam perfumy oryginalne Chanel. Jeżeli natomiast macie mniejszy budżet, być może wcale nie chcecie wydawać tak wielkich, e, kwot na perfumy, to polecam Wam odpowiednik z YODEYMY, bo to również jest namiastka, a, takich woni, jak tworzy Chanel. Mydełkowo, waniliowo, cytrusowe. Zapraszam na kolejne filmy i do zobaczenia.